Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sernik z borówkami. Potrzebować będziemy kilogram białego sera, dziesięć deko masła, szklankę cukru, łyżkę mąki ziemniaczanej, dwie łyżki mąki pszennej, pięć jajek i dwieście mililitrów śmietany trzydziestoprocentowej. Ser przełożymy do miksera, masło również. Wszystkie składniki dokładnie utrzemy na puszystą masę. Dolewamy śmietankę, jajka i dosypujemy obie mąki. Uruchamiamy robot i ucieramy na puszystą masę. Masę serową już mamy utartą. Ma jednolitą konsystencję. Przekładamy do tortownicy. Tortownicę mam wyłożoną papierem do pieczenia. Wierzch sernika posypuję borówkami i sernik będziemy piekli godzinę czasu w stu siedemdziesięciu stopniach. Tutaj mam dwie szklanki borówek i wierzch posypuję borówkami. Sernik studzimy przy uchylonych drzwiczkach. I tak sernik wędruje do piekarnika. I tak oto wygląda sernik z borówką. Ukroimy. Wierzch opruszymy cukrem pudrem.
I ukroimy kawałeczek. Jest on jeszcze bardzo gorący. Ja go troszeczkę ino ostudziłam. Nie do końca jest zimny, bo sernik jest idealny na drugi dzień. O, świetnie wygląda. I tak oto mamy sernik z borówką. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepis mamy kropka p l. Sernik z borówką.